Do przystani przy wiatraku numer dwa, czyli muzeum, które zwiedzaliśmy, przypłynął statek wycieczkowy. Statek zabierze nas w rejs po kanale, w czasie którego możemy przyjrzeć się z bliska wiatrakom znajdującym się po jego obu stronach. Kanał rozdziela wschodnią część nazwaną Nederwaard i zachodnią Overwaard. De Nederwaard i De Overwaard były zarządami wodociągów odpowiadających za odwadnianie torfu, meliorację i gospodarkę wodną na polderze. Polder Alblasserwaard ma powierzchnię dwieście pięćdziesiąt kilometrów kwadratowych. Polder graniczy ze wszystkich stron z wodą. Na północy z rzeką Lek, na zachodzie Noord, a na południu rzeka Merwede. Po wschodniej stronie znajduje się kanał Merwede, Linge i Oude Zederik. Większość powierzchni polderu zajmują łąki, na których rolnicy wypasają krowy, owce i kozy. Południe i zachód polderu jest zurbanizowane, a największe miasto, Gorinchem, liczy trzydzieści pięć tysięcy mieszkańców. Płyniemy blisko brzegu, mijając kolejne wiatraki, których po tej stronie jest dziewięć. Wśród nenufarów żerują łyski. Tu im pożywienia nie brakuje. Pojawił się ostatni wiatrak po tej stronie. Znacznie różni się od pozostałych. Oprócz tego, że poruszają się jego skrzydła, ma inną budowę. Ten wiatrak to Blokvoer Museum Mill, drugi muzealny obiekt w Kinderdijk, w którym pokazywane jest życie we młynie w latach pięćdziesiątych ubiegłego wieku. Drewniany wiatrak numer dziewięć jest najstarszym młynem w Kinderdijk. Jak wynika z niedawno odkrytych dokumentów, zbudowano go w tysiąc sześćset trzydziestym roku, a więc jest ponad sto lat starszy od pozostałych. Z bliska można zobaczyć koło czerpakowe zabierające wodę.
Wycieczki, głównie dzieci, oprowadza po młynie mały Pete, syn młynarza, a cała rodzina chodzi w tradycyjnych ubiorach z tamtych lat. Wieczorem cała rodzina wraca do swojego domu i wraca do dwudziestego pierwszego wieku. Trzeba przyznać, że jest to nielekkie życie i praca. W tym miejscu nasz statek zawraca. Teraz będziemy płynąć do przystani w Kinderdijk, mijając z bliska pięć wiatraków. Trzy wiatraki zostają za nami, a dwa pozostałe położone są w dalszej odległości na zachód od linii brzegowej. To pierwszy z tej piątki. W wiatrakach toczy się normalne życie ich mieszkańców. Ale każdy z właścicieli młyna ma obowiązek wykonać w ciągu roku sześćdziesiąt tysięcy obrotów śmigła. Chodzi o to, aby utrzymać każdy wiatrak w należytym stanie technicznym. Pracują przy tym wszystkie jego mechanizmy i zasuwy. W wiatrakach, jak wiemy, nie ma zbyt wiele miejsca i dlatego buduje się przy nich dodatkowe pomieszczenia. Są przy nich również niewielkie przystanie na zacumowanie łodzi. Mijamy zakręt i płyniemy na północny wschód. Gładka dotychczas woda kanału zaczyna lekko falować, gdyż wiatr jest tu silniejszy.
Tu dodatkowy budynek położony jest przy samym brzegu. Właściciel tego wiatraka przyozdobił kwiatami niewielką przystań dla łodzi i ogrodzenie zasuwy. Mijamy drewniane czółno i jakiś dziwny kołowrót. Być może ta skrzynia opuszczana do wody służy do przechowywania żywych ryb. Skończył się rząd wiatraków, widać już zabudowania Kinderdijk. Na ściętym pniu wyrosły nowe pędy. Mijana hala to stacja pomp de Fabriek zbudowana w dwa tysiące dziewiętnastym roku, która jest repliką rzeczywistej pomocniczej stacji pomp funkcjonującej do tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego trzeciego roku. Kończymy nasz rejs, ale nie kończymy zwiedzania kompleksu Kinderdijk. Obejrzymy zaplecze turystyczne i zabytkową stację pomp. Ale to w kolejnym odcinku.